Siemanko, z tej strony zenix, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj sobie gramy w gierkę Brawl Stars. Ale jak widzicie, mam 971 pucharków. To dlatego, że to jest moje stare konto, bo próbowałam sobie stworzyć nowe, ale mi się niestety nie udało. Nie wiem dlaczego. I jak pewnie zauważyliście, mam mikrofon. Udało mi się załatwić. Dlatego napiszcie w komentarzu, czy powinienem z nim nagrywać, ale chyba byście się zgodzili. A i jestem bardzo zadowolony, bo pod pierwszym filmem zostawiliście mi 18 wyświetleń, a pod drugim 8. I jak widzicie, to będzie nasza nowa seria, chociaż jeszcze nie mam żadnej serii. To będzie taka nasza pierwsza porządna seria z Brawl Stars. Będą filmiki dwa razy w tygodniu. Nie wiem, czy zawsze z Brawl Stars, ale teraz postaram się nagrywać 3 filmy tylko z Brawl Stars. Niestety będą takie 5-7 minutowe, bo jestem takim początkującym youtuberem po pierwsze, a po drugie dłuższe mi nie przychodzą, więc niestety no. Ale od razu po nagraniu tego filmu go wrzucę. Dzisiaj taki 5 lub 7 minutowy, a i jak wiecie, co to jest tam w prawym górnym rogu ta aplikacja, to jest taka aplikacja mobilna, po prostu mam włączoną, bo przez nią mogę właśnie nagrywać, no to nie musicie zwracać uwagi. A i jak mam też mikrofon, to też mam słuchawki. Mam nadzieję, że będziecie z tego powodu zadowoleni, bo jak tak, to bardzo będę zadowolony. Też ja. I myślę, że wam się będą podobać moje odcinki. Ale mówię wam, to Brawl Stars to będzie nasza pierwsza taka porządna seria. Pierwsza i porządna. Bo jeszcze nie mam żadnej serii. Co będzie taka nasza pierwsza seria? Zabijemy sobie tego bota. O, i teraz sobie idziemy do naszego sejfu. A jak nie wiecie, o co chodzi, to oglądajcie moje filmiki z tej gierki. Jak nie wiecie po prostu, o co chodzi. Jak napiszecie jakiś, dajcie subskrypcję, dzwoneczek i lajka, a jak napiszecie jakiś miły komentarz, to wam dam serduszko. I jakby co, na razie będę nagrywać tylko filmy z Brawl Stars, bo jak wiecie, pierwszy i drugi to jeden był z Baby Simulatora, a drugi z Speed Simulatora. Dlatego teraz postaram się nagrywać tylko właśnie z Brawl Stars.
Więc jak chcecie Robloxa, to mi po prostu piszcie, ale ja na razie planuję tylko Brawl Stars. No i mówię wam, po prostu oglądajcie filmy, jak nie wiecie, o co chodzi w Brawl Stars. No i przegraliśmy 3 minuty i 20 sekund, wytrwaliśmy. I teraz sobie będziemy otwierać skrzyneczkę. Niestety z tej skrzynki nic ciekawego, tylko punkty mocy. Teraz sobie... Nie, czekajcie, jeszcze Franka mogę ulepszyć. A, i zapraszam was do mojego klubu. O, tutaj jest... Czekajcie. Bananki.pl. Bardzo was serdecznie do niego zapraszam. Mam nadzieję, że dołączycie. W sumie to nie jest mój klub, ale no. W sumie to będzie mój klub. Już za niedługo. Może nawet w kolejnym odcinku to będzie już mój klub. Więc serdecznie was do niego zapraszam. A my sobie teraz zagramy kolejną arenkę na solo, bo tam to było 3 na 3, jak ktoś nie wie. I bardzo wam dziękuję za tyle wyświetleń, że zostawiacie pod moimi filmikami tyle wyświetleń. Bardzo jestem z tego powodu zadowolony. Bo ja jestem takim początkującym youtuberem i dla mnie 18 wyświetleń to dużo. Czekajcie, teraz. Czekajcie, tego gostka sobie spróbujemy dogonić. O, to jest jakiś też typek. Jego postaramy zabić.
O, i jest, zabiliśmy bota. I teraz sobie tutaj będziemy kampić, póki ktoś do nas nie przyjdzie. Tamten typek planuje chyba napaść na tamtego. Czekajcie. Tak. No i wygraliśmy. Pięknie. A jak nie macie tej gierki, jak chcielibyście być po prostu w moim klubie, to zainstalujcie sobie ją. Jak nie wiecie po prostu, jak się dochodzi do klubów, to po prostu jak nie macie klubu, to tutaj ci piszę szukaj klubów, wpisujecie po prostu bananki.pl i jesteście tutaj. Jakby to. Czekajcie w ogóle. Sprawdzimy sobie profil tego gościa. A nie czekać. A czekajcie za chwilkę. Będziemy już kończyć ten odcinek, więc cześć.